Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku. Tak jak zawsze zaczynamy od omówienia nastrojów, no i tutaj wczorajsza sesja na Wall Street przyniosła kolejną jednoprocentową przecenę. Widzimy, iż indeksy stopniowo osuwają się na południe. Do obaw związanych z dalszym kształtem polityki monetarnej w Stanach Zjednoczonych nakładają się dodatkowo no nie najlepsze raporty amerykańskich spółek. Wczoraj Netflix mocno rozczarował uczestników rynku, jeśli chodzi o prognozy dotyczące liczby subskrybentów. Na to dodatkowo nakładają się obawy związane z eskalacją rosyjsko-ukraińskiego konfliktu. Według doniesień Wall Street Journal Biały Dom miał wyrazić zgodę Litwie, Łotwie i Estonii na wysłanie swojej broni przeciwlotniczej na Ukrainę. Oczywiście ryzyka geopolityczne to jest to, czego nie lubią rynki finansowe, no i te informacje nakładają się do tego niekorzystnego obrazu w tym momencie, jeśli chodzi o sentyment rynkowy. Jeśli chodzi o politykę monetarną w Stanach Zjednoczonych, no ta jest, no wydaje się, że w kolejnych miesiącach będzie kluczowa, jeśli chodzi o sytuację na rynkach finansowych. To oczywiście oprócz ilości podwyżek, jakie mają się dokonać w tym roku przez Fed, drugim bardzo ważnym elementem jest zmniejszenie sumy bilansowej, która napuchła w trakcie pandemii, kiedy amerykańska Rezerwa Federalna skupowała aktywa. To, od kiedy ten bilans Fedu będzie ograniczany, no będzie zależało od tego, kiedy płynność na rynku będzie się zmniejszać i stąd perspektywa rychłej normalizacji bilansu Fedu też jest ważna z punktu widzenia inwestorów na Wall Street. Te dwa elementy, ilość podwyżek i kiedy rozpocznie się proces zmniejszenia sumy bilansowej Fedu, no sporo w tej kwestii wyjaśni się podczas przyszłotygodniowego posiedzenia amerykańskiej Rezerwy Federalnej i ono może wyjaśnić trochę więcej, jeśli chodzi o kolejne tygodnie. Również wejdziemy w kulminacyjną fazę sezonu wyników, no być może kolejne rezultaty spółek okażą się lepsze niż te, które dotychczas opublikowały swoje wyniki i to będzie wystarczającym czynnikiem po to, żeby wynieść indeksy na wyższe poziomy. Póki co korekta trwa, pogłębiony został poziom cztery tysiące pięćset, jeśli chodzi o S and P pięćset na otwarciu sesji na Starym Kontynencie. Również widzimy, że dax osuwa się poniżej piętnastu osiemset punktów. Kolejny poziom, na który warto teraz zwracać uwagę, wydaje się, to piętnaście pięćset i jak najbardziej w tym kierunku, jeśli nic pozytywnego na rynku się nie wydarzy, notowania mogą podążać. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, dolar znajduje się pod presją ze względu na słabsze dane, jakie poznaliśmy wczoraj z rynku pracy. Cotygodniowa ilość nowych wniosków o zasiłek za bezro-, dla bezrobotnych okazała się dużym zaskoczeniem. Wzrost na trzymiesięczne maksima, co odzwierciedla, że wzrost ilości nowych przypadków omikronu w Stanach Zjednoczonych no, niesie za sobą negatywne konsekwencje dla sytuacji na rynku pracy i stąd dolar traci rentowności i dziesięciolatek też spadły poniżej jeden i osiem procent. Najlepiej w gronie G dziesięć radzi sobie japoński jen, a para U S D J P Y spada poniżej stu czternastu jenów za każdego dolara. Dziś rano poznaliśmy także dane o sprzedaży detalicznej Wielkiej Brytanii za grudzień, duże negatywne rozczarowanie. W ujęciu rok do roku te spadło o zero przecinek dziewięć procent, rynek os-, o-, oczekiwał wzrostu o trzy i trzy dziesiąte procent, zatem no, te dane stawiają pod znakiem zapytania perspektywę podwyżki na kolejnym posiedzeniu, co oczywiście jest negatywną konsekwencją dla funta szterlinga i stąd para G B P U S D osuwa się poniżej jeden trzydzieści sześć. <clears throat> Na rynku surowcowym, no przez wzrost awersji do ryzyka źle wyglądają waluty surowcowe. Patrząc na notowania ropy, te także skorygowały się wczoraj. Baryłka W T I poniżej osiemdziesięciu czterech dolarów. Nieoczekiwany wzrost zapasów ropy, jaki poznaliśmy wczoraj, oraz spekulacja na temat tego, czy Biały Dom znowu nie będzie dążył do uwolnienia części rezerw strategicznych ropy po to, żeby obniżyć ceny paliw na stacjach, no to powoduje w tym momencie korektę na rynku czarnego złota. Jeśli chodzi o samo złoto, to cofa się w tym momencie w kierunku wsparcia na tysiąc osiemset trzydzieści po wybiciu tego poziomu we wtorek, kiedy to był, stanowił opór, w tym momencie jest ono, jest on wsparciem dla notowań. Patrząc na złotego, ten no, przy wzroście awersji do ryzyka nieznacznie traci, no ale widzieliśmy wczoraj okolice czterech złotych pięćdziesięciu groszy. No pytanie w, w, z punktu widzenia przyszłego tygodnia, czy i posiedzenia Fedu, czy będzie ono wystarczające do tego, żeby wysłać notowania amerykańskiej waluty na wyższe poziomy. Jeśli nie, jeśli Fed zachowa dość ostrożny ton i otworzy drogę do podwyżki stóp procentowych w marcu o dwadzieścia pięć punktów bazowych, nie bijąc jakoś mocno w jastrzębie tony, to oczywiście będzie środowisko, w którym złoty mógłby dalej zyskiwać na wartości. To wszystko, co na dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Bardzo serdecznie dziękuję. Ze swojej strony zapraszam na kolejne spotkania. Pozdrawiam i do usłyszenia.